Dzisiaj przyjechałem na samo południe Polski. Jestem w Godowie, kilkaset metrów od granicy polsko-czeskiej i dzisiaj zamierzam przejechać żelazny szlak rowerowy. Żelazny szlak rowerowy jest to trasa, która powstała na terenie, może śladem dawnych torów kolejowych, które gdzieś tu kiedyś były, w tej chwili już nieużytkowane i gdzieś często po tych skarpach właśnie, gdzie biegły tory, teraz jest wyznaczony szlak rowerowy, porobione są piękne ścieżki. No bardzo często spotyka się opinię, że ten szlak jest to najładniejszy szlak rowerowy województwa śląskiego i w ogóle tej części Polski. Kiedyś fragment już miałem okazję przejechać, natomiast nie była to cała pętla, dlatego dzisiaj zamierzam przejechać cały ten odcinek, który ma łącznie 54 km. On przebiega przez 5 gmin, 3 polskie, Godów, Zebrzydowice i Jastrzębie-Zdrój. I w Polsce mamy 33 km trasy i 21 km biegnie przez teren Czech, przez gminy Karwina i Piotrowice koło Karwiny. Więc jest to szlak powstały właśnie z inicjatywy tutaj wspólnie polsko-czeskiej. A jestem tu akurat dzisiaj, bo trwa wczoraj i dzisiaj festiwal Żelaznego Szlaku Rowerowego. Impreza właśnie z inicjatywy dwóch krajów, Polski i Czech. Impreza się odbywa w 5 miejscach jednocześnie przez całe 2 dni. Są jakieś tam namioty, imprezy, koncerty, stragany, poczęstunki. Taki festiwal właśnie promujący ten szlak rowerowy. <clears throat> I cała 2 dni, tak jak mówię, dwudniowa impreza, więc właśnie z tej okazji postanowiłem akurat w ten weekend tutaj zawitać. To jest trasa całego szlaku. Tutaj ta górna część to jest tutaj teren Polski. Ja jestem tutaj właśnie w tej części. I tu za chwilę jest granica i ta dolna część szlaku, tutaj te 21 km przebiega przez teren Czech. Jestem w Łaziskach. Pierwsze napotkane takie miejsce postoju rowerzystów. Co kawałek podobno na tej trasie są właśnie takie altany, miejsca, żeby zjeść, odpocząć chwilę, coś cudownego po prostu. Trasy, tak jak widać, odseparowane od ruchu samochodowego, zrobione z takiej specjalnej masy. No, jazda marzenie.
Can I be your star tonight?
You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from
Jestem na punkcie w Jastrzębiu Zdroju. Jeden z 5 punktów, gdzie się odbywa właśnie w związku z tym festiwalem jakieś zorganizowane imprezy. Może jeszcze o tej godzinie tutaj za dużo się nie dzieje, ale rowerzystów jest już sporo. Chwila odpoczynku. Muszę się trochę przebrać, bo zaczyna się robić upał. Chyba pierwszy raz w tym roku taka wysoka temperatura, gdzie rzeczywiście robi się gorąco. Chwila odpoczynku i jadę dalej.
now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond
Jestem na granicy. Tylne koło jeszcze w Polsce, a przednie już w Czechach.
the sky. I'll be with you
Jestem w Karwinie. Tam daleko w tle widać kopalnię Stonawa w okolicach czeskiej Ostrawy. Jadę już kilka kilometrów przez Czechy w tej chwili. Wydawać by się mogło, że to pogranicze polsko-czeskie jest to teren górski. Natomiast jak rzeczywiście by spojrzeć na mapę, to jestem w takim regionie, który się nazywa Brama Morawska. Jest to takie obniżenie terenu, taka niwelacja. I jak przeczytałem, to jest to naturalna granica pomiędzy dwoma łańcuchami górskimi, pomiędzy Karpatami i Sudetami. Jak okiem sięgnąć, na razie żadnych gór nie widać.
eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Rynek w Karwinie opanowany przez rowery. Jestem w Piotrowicach koło Karwiny. Drugi punkt w Czechach. Jest naprawdę bardzo gorąco, więc chwila odpoczynku w cieniu.
A tak naprawdę ten festiwal polega na tym, żeby przejechać tą trasę i zebrać 5 pieczątek w 5 różnych miejscach. Ja zebrałem 3, jeden punkt gdzieś tam pominąłem, gdzieś nie zauważyłem. Drugi chyba dopiero otwarty jest po południu, coś tak słabo to zorganizowali. Natomiast bardzo fajna zabawa. Po zebraniu tych 5 pieczątek można odebrać jakieś gadżety darmowe, jakieś bidony, koszulki, tego typu rzeczy. Bardzo fajna promocja. Opuszczam Czechy, wracam do Polski. Tam z tamtej strony są Czechy, tutaj już jest Polska. Opuszczam więc kraj Krecika i wracam. Nie tak daleko stąd jest Bielsko-Biała, więc wracam do regionu Reksia. Jestem z powrotem w Godowie, przejechałem całą trasę, całą pętlę 54 km. Potwierdza się to, co było mówione, że po polskiej stronie jest o wiele lepiej niż po czeskiej. Po czeskiej stronie ta infrastruktura jeszcze wymaga dużo, naprawdę dużo przygotowania i jeśli chodzi o samą trasę i jej przygotowanie, oznakowanie. Ale bardzo przyjemne, bardzo przyjemne miejsce. Polecam każdemu, jak ktoś ma blisko i w miarę zastanawia się, to bardzo fajny czas, żeby spędzić sobie te 2-3 godziny na rowerze, także polecam każdemu.